Elektryzowanie ciał. Jak elektryzujemy, gdzie wykorzystujemy? Sposoby elektryzowania ciał. Przez tarcie, np. Pocieranie plastikową rurką o sweter, stosujemy głównie do izolatorów. Przez zetknięcie z ciałem naelektryzowanym następuje wtedy przemieszczenie się części elektronów z jednego ciała do drugiego. W efekcie oba ciała są naelektryzowane ładunkiem tego samego znaku. I przez indukcję polega na przemieszczaniu się w nim elektronów swobodnych pod wpływem zbliżenia naelektryzowanego ciała. Elektryzowanie przez indukcję. W przewodniku występuje przemieszczanie elektronów w obrębie ciała. Tu widzicie, jak to wygląda. Plusy przyciągają minusy, jakby tu były minusy, to minusy by się oddaliły. A w izolatorze następuje deformacja powłok elektronowych, czyli polaryzacja. I w środku atomów elektrony przesuwają się do tyłu, ponieważ to są minusy. Gdzie wykorzystujemy elektryzowanie ciał? Jak się okazuje, elektryzowanie ciał wykorzystujemy w kserokopiarkach i w drukarkach laserowych, które polega na utworzeniu na aluminiowym wałku pokrytym selenem elektrycznego obrazu kopiowania tekstu. Wałek elektryzuje się dodatnio w miejscach odpowiadających ciemnym partiom dokumentu. Do tych punktów bębna przyklejają się naelektryzowane ujemnie cząstki specjalnej substancji zwanej tonerem. W taki sposób na wałku powstaje obraz oryginału. Papier dociśnięty do aluminiowego wałka zbiera zeń ujemnie naładowane cząstki tonera. Na końcu procesu kopiowania papier poddany jest działaniu wysokiej temperatury. Zawarta w tonerze żywica topi się i wraz z cząstkami węgla wnika w włókna papieru i kopia dokumentu jest gotowa. Elektrostatykę obecnie wykorzystuje się również w kryminalistyce do identyfikacji niewidocznych odcisków palców pozostawionych na powierzchni papieru lub innych przedmiotów wykonanych z tworzyw sztucznych. Badany przedmiot przytyka się do dodatnio naładowanej metalowej płytki pokrytej czarnym proszkiem. Powierzchnia badanego przedmiotu elektryzuje się ujemnie, a proszek zostaje przyciągnięty, pokrywając odciski palców. Dzięki elektryzowaniu ciał są również wytwarzane włókna elektroprzewodzące. Włókna elektroprzewodzące wykorzystywane są do produkcji dywanów, wykładzin podłogowych, tapicerek samochodowych, lotniczych, meblowych, ekranów elektromagnetycznych, filtrów powietrznych, kabli energetycznych i telekomunikacyjnych, mat pod stanowiska komputerowe, ubrań roboczych, odzieży i pościeli szpitalnych, kocy lotniczych, antybakteryjnych wkładek do butów, urządzeń klimatyzacyjnych, filtrów do odkurzaczy, szczotek, ubrań z elementami grzewczymi, czyli swetry i takie, antystatycznych ściereczek do kurzu, opakowań części elektronicznych i komputerowych. Dziękuję.